Rozpoczynamy budowę gimnazjum w Radzyminie. Jest to gimnazjum na pięćset dzieciaków z halą sportową, z nowoczesną stołówką, kawiarnią i zapleczami socjalnymi. Umowa przed chwilą, którą żeśmy podpisali na tą budowę, będzie realizowana na przestrzeni dwóch lat. Będzie to obiekt bardzo nowoczesny, zaopa- zaopatrzony w systemy grzewcze typu pompa cieplna, gaz. Pompa cieplna będzie miała za zadanie e, jako oszczędność energii, bo musimy liczyć te koszty ekonomiczne. Również zostaną zastosowane solary celem, celem oszczędności. Solary e, będą tym elementem wspomagającym e, ogrzewania wody dla potrzeb stołówki i potrzeb e, zaplecza hali sportowej. E, Powstaną pracownie z prawdziwego zdarzenia, oczywiście z wyposażeniem multimedialnym, jak i również innymi pomocami nowoczesnymi do nauki przedmiotów. Obiekt, hala sportowa, będzie to hala sportowa pełnowymiarowa z widownią i kawiarnią. Gdyby rodzic w oczekiwaniu na swe dziecko będzie mógł sobie odpocząć spokojnie i spędzić mile czas na terenie tego obiektu. Jest to potrzeba, tak jak wcześniej mówiłem, ponieważ do Radzymina bardzo dużo przybywa mieszkańców. Na przestrzeni ostatnich kilku lat przybyło ich około ośmiu tysięcy i to są potrzeby realizacji tej inwestycji. Gimnazjum, tak jak powiedziałem, będzie to gimnazjum na pięćset uczniów. Oczywiście położenie jego jest przy ulicy jedenastego listopada w obrębie Parku Eleonory Czartoryskiej. Jest to miejsce bardzo, tak jakbym powiedział, bezpieczne dla dzieciaków, bo ponieważ nie ma jakiejś kolizji z drogą szybkiego ruchu czy drogą powiatową. Będą dwa, możliwość dojazdu jest od strony jedenastego listopada, od strony Batorego, pieszo od strony Jana Pawła, także usytuowanie jest, uważam, bardzo dobre, ponieważ w tym obrębie znajduje się również przedszkole i rodzic będzie mógł, przedszkole, jak i szkoła podstawowa, rodzic będzie mógł jednym transportem odebrać dziecko i ze szkoły podstawowej, i z gimnazjum, i z przedszkola.
Także po prostu to taki powstanie kompleks oświatowy od najmłodszego do najstarszego. Cóż bym mógł jeszcze dodać? Tak jak wcześniej wspomniałem, potrzeby są oświatowe bardzo duże. Następną taką inwestycją bardzo ważną też dla mieszkańców gminy to jest budowa przedszkola na jakieś około trzystu uczniów, też nowoczesnego. Nasze zamierzenia są takie, że um, chcemy po prostu po wybudowaniu, być może się uda finansowo stworzyć taki montaż, że w trakcie rozpoczęliśmy, rozpoczęlibyśmy budowę tego nowoczesnego przedszkola. Też jest planowane miejsce w obrębie też parku, mamy tam działkę ponad hektar i, i tam po prostu jest ba- bardzo dobra lokalizacja. Czasami są głosy mieszkańców na temat lokalizacji, ale ja chciałem poinformować, że Radzymin mało już posiada gruntów w centrum miasta, aby lokalizować takie inwestycje, ale jeszcze część tych gruntów jest, gdzie można pod ten cel zagospodarować. Nie zgadzam się z opiniami, żeby placówki oświatowe wynosić poza obręb Radzymina. Jest to bardzo, bym powiedział, niewygodne, ekonomicznie też nieuzasadnione, bo wymaga to dodatkowych nakładów finansowych. Ja nie wyobrażam sobie, żeby placówka oświatowa miała być gdzieś w rejonie ulicy Leśnej czy dalej, bo z tym się wiąże transport, bezpieczeństwo dzieci, przejście przez tory. I moja opinia jest taka, że takie instytucje powinny być realizowane w centrum miasta, bo to jest wygoda dla rodziców, dla opiekunów. Nie ma nic przyjemniejszego jak wziąć wnuczka czy dziecko za rękę i zrobić sobie spacer, odprowadzić go do szkoły czy przedszkola. Jeśli chodzi o obszary wiejskie, tam baza lokalowa jest w miarę, bym powiedział, dobra. Najgorzej dotyczy jednej tylko to placówki szkoły Słupno dwa. Tam jest też masowy jak gdyby przyrost tych uczniów, przybywa uczniów i ta szkoła też kwalifikuje się do rozbudowy. Jest to mała też taka przyjazna szkółka, ale jest też wymaga e, rozbudowy. E, I wtedy, gdybyśmy ogarnęli te inwestycje, o których tu wspominam, to jeśli chodzi o problem lokalowy, mielibyśmy go w jakiś sposób rozwiązany na najbliższe ładne lata. Ale te wyzwania są o, jak gdyby przed nami i Przed nami również wybory samorządowe, jakieś założenia mamy, ale co lud wrzuci, to trzeba będzie uszanować. Czy będzie kontynuacja naszych zamierzeń? Dzisiaj jest na ten temat bardzo trudno mówić, ponieważ decydentami jakby kreowania tej polityki oświatowej będą osoby, które zdobędą władzę, czy to w postaci burmistrza, czy radnych i innych osób wspierających. Jeśli chodzi o koszt realizacji tej inwestycji, jest to koszt blisko dwudziestu milionów złotych. Jest to też duże wyzwanie dla Radzymina, ponieważ Radzymin też ma jeszcze wiele potrzeb, ale w tej chwili jesteśmy w bardzo korzystnej sytuacji, bo do tej pory bardzo duże środki finansowe były zakopywane pod ziemię. Kanalizacja, o której wspominałem, to jest osiemdziesiąt milionów złotych. Gmina, gminny wkład to jest pięćdziesiąt procent tych kosztów. I tego nie widać i czasami takie roboty stwarzają utrudnienie dla mieszkańców. Natomiast teraz w perspektywie inwestycje będą już na powierzchni, które będą widoczne i będą cieszyły oko ludzkie. Najtrudniejszy etap jest jak gdyby za nami, przed nami jakaś perspektywa rozwoju. Dokładnie wiemy, co jest potrzebne w mieście Radzymin, ale musi być kolejność realizacji inwestycji, bo ja zawsze wyznaję taką zasadę, że bogaty człowiek dopiero buduje basen, a nie odwrotnie, że, że zaczyna od basenu, a potem buduje dom. I taką wyznaję zasadę. Budżet gminy jest wzrastającym budżetem, ponieważ gmina się rozwija, przybywa inwestorów, z czym wiąże się, co jest związek ma z dochodami gminy. Ja jestem osobiście, to jest moje prywatne zdanie, zwolennikiem, żeby postawić teraz na rozwój firm i zakładów na obrzeżach Radzymina, ponieważ nie ma co ukrywać, że dochody wzrosły, ale i troszkę w Radzyminie się robi ciasno. Ja zaczynałem tutaj pracę w samorządzie, gdy budżet stanowił dwadzieścia milionów, no i były wielkie jak gdyby spory między zarządem, między radą o jakieś prze-, wykonanie przepustu czy naprawę przepustu. Dzisiaj jest tam o wiele łatwiej, ponieważ budżet jest rzędu około siedemdziesięciu milionów i jest łatwiej zarządzać podstawowymi potrzebami mieszkańców, aniżeli załóżmy dziesięć lat temu.
Wszystko, jak powiedziałem, zależy od środków finansowych, no i zrozumienia na zrozumienia problematyki Radzymina. Nie da się po prostu wszystkich założeń realizo- zrealizować w krótkim terminie. Jest to podobnie jak w naszych gospodarstwach domowych, że jest tak zwane etapowanie, coś rozkładanie na pewien okres, aby spełnić swoje marzenia. Również chciałbym tutaj dodać do kosztów, jeśli chodzi o środki zewnętrzne, gmina Radzymin bardzo dużo tych środków z zewnątrz pozyskała. Ja myślę, w najbliższym czasie opublikujemy. Nie jest tak, że nie pozyskujemy tych środków, bo to udowodnimy, że te środki pozyskujemy i natomiast chcemy pozyskać te środki na budowę tego gimnazjum. Środki, w tej chwili funkcjonuje taki program przy Narodowym Funduszu, który nazywa się Lemur. Jego uwarunkowania są po prostu następujące, takie, że budynek ma być energooszczędny i trzeba to udowodnić i można do, otrzymać dopłatę do jednego metra kwadratowego powierzchni w wysokości do tysiąca złotych. Jeśli gimnazjum ma powierzchnię cztery tysiące dwieście metrów, czyli e, odciążamy jak gdyby budżet gminy o cztery miliony dwieście, co nam daje możliwość wybudowania przedszkola na trzystu uczniów, którego koszt też jest cztery miliony dwieście. Również będziemy zabiegać o środki na dofinansowanie e, hali sportowej. Powszechnie używa się, że przy szkołach buduje się sale gimnastyczne. W mojej opinii to jest hala sportowa z prawdziwego zdarzenia. I też również będziemy z totalizatora sportowego e, zabiegać o dofinansowanie. Dofinansowanie, jakie możemy uzyskać, to jest rzędu w stosunku do kosztorysu półtora miliona, co pozwoli na realizację innych pomysłów, innych inwestycji. E, Jeszcze może na zakończenie chciałem dodać, że taką bolączką jeszcze naszą tu w gminie jest to, że należałoby zadbać o park Eleonory Czartoryskiej, ale zawsze jest tak, że są jakieś ważniejsze tematy i ten urządzenie tego parku jest w naszych marzeniach, ale ja myślę, że dołożymy wszelkich starań, żeby swój park nabrał świetności, tak jak w latach sześćdziesiątych. Ale chciałem też również poinformować mieszkańców, że nakłady finansowe na ten park, ponieważ mamy Projekty, mamy kosztorysy, trzeba przeznaczyć środki rzędu dwóch i pół miliona złotych. To też są bardzo znaczące środki i dzisiaj, jeśli stoimy przed dylematem, czy ważniejszy jest, ważniejsze jest odrestaurowanie dworku Eleonory Czartoryskiej, czy budowa przedszkola, to ja mówię wprost, że budowa przedszkola. Ale myślę, że jeśli tylko środki finansowe pozwolą, dołożymy wszelkich starań, bo to jest bardzo piękne miejsce, gdzie szczególnie miasto Radzymin mógłby sobie, mieszkańcy mogliby sobie tam odpocząć, jak również um, o, można organizować e, jakąś działalność rekreacyjno-sportową, rozrywkową i tym podobne, co jest w oczekiwaniach mieszkańców i marzeniem naszego samorządu. Tu jak ma, to jest jakby nie, nie cały zestaw zdjęć y, gimnazjum, ponieważ mamy tylko po, y, pokazane tutaj dwie strony y, tego gimnazjum. Ja myślę, że to postaramy się opublikować, y, tak żeby po prostu y, można było sobie obejrzeć cały kompleks, jak wygląda od środka na zewnątrz. Dzisiaj pokazujemy jakby no fragment tego gimnazjum, ale już można sobie jakby no już uzmysłowić, jaki rodzaj obiektu, obiektu, jak po prostu, jaki wygląd, także mniej więcej jest to bardzo nowoczesny budynek, bym powiedział, w nowoczesnej technologii. Myślę, że będzie przyjazny dla naszego środowiska.